Cześć, zapraszam Was do 20, a zarazem ostatniej lekcji z serii Język niemiecki od poziomu A0. Te 20 lekcji pozwoliło Wam poznać zagadnienia gramatyczne, a także słownictwo, które powinniśmy znać właśnie na poziomie A1. Pojawi się jeszcze z tej serii jedna lekcja, jeden filmik, który podsumuje, co powinniście umieć właśnie po tej serii, czyli co powinniście umieć na poziomie językowym A1. Dzisiaj powiemy sobie o zaimkach osobowych, czyli takich drobnych słówkach jak mi, ciebie, tobie, jemu, jej i tak dalej. Jak widzicie, tych słówek jest dużo, ale one również, te zaimki osobowe, odmieniają się przez przypadki. Tak jak i zaimki dzierżawcze, czyli te nasze mein, dein, sein odmieniały się przez przypadki, tak również zaimki osobowe odmieniają się przez przypadki. W nominatywie, czyli mianowniku odpowiadającym na pytania kto co, mamy nasze zaimki osobowe, które doskonale znacie, czyli ja, ich, ty, du, kto co, on, czyli er, sie, es, wir, ihr, sie i sie. I te podstawowe zaimki osobowe odmieniają się właśnie przez przypadki, czyli mamy kto co ja, czyli ich, ale w datywie, datyw odpowiada na pytanie komu, czemu, opowiemy mi, komu, czemu, mi. Na przykład on pomaga komu, czemu, mi. Wiemy, że mi pochodzi właśnie od osoby ja, czyli ich, więc zerkamy sobie, jak ich odmieniło się w datywie. Ale jeżeli na przykład chcemy powiedzieć, on widzi kogo, co, mnie, na pytanie kogo, co odpowiada biernik, akuzatyw, czyli ich zmieni się nam na mich, czyli er sieht mich, on widzi mnie, kogo, co. Czyli musimy wiedzieć, od jakiej osoby pochodzi ta forma, czyli na przykład jemu pochodzi od osoby er. I wtedy sprawdzamy, jak zmieniamy właśnie ten zaimek osobowy, czyli musimy wiedzieć, od jakiej osoby pochodzi ta forma i jakie zadajemy pytanie. Jeżeli zadajemy pytanie komu, czemu, to szukamy tego zaimka osobowego w datywie. Jeżeli zadajemy pytanie kogo, co, to szukamy danego zaimka osobowego w bierniku, w akuzatywie. Czyli mamy ich, kto, co, ja. Komu, czemu, mi, czyli mia. Kogo, co, mich, czyli mnie. Du, kto, co, ty. On pomaga tobie, czyli dir. Komu, czemu pomaga tobie, dir. On widzi kogo, co, ciebie, czyli dich, ciebie. Er to on. Komu, czemu ja pomagam? Jemu, mu, czyli ihm. Kogo, co ja widzę? Widzę go, czyli ihn.
Sie to ona. Komu czemu ja pomagam? Jej, czyli i ja. Kogo co ja widzę? Ją, czyli sie. Widzimy, że tutaj nie odmienia nam się ten zaimek. Pozostaje bez zmian. Kto co, ono, es, to, komu czemu, temu, jemu, czyli im. Kogo co ja widzę, es, czyli to, go. My, czyli wir. Komu czemu on pomaga nam, uns. Kogo co on widzi, nas, uns. Tutaj ta forma jest identyczna. Kto co, wy i ja. Ja pomagam wam, komu czemu pomagam? Euch. Ja widzę was, kogo co widzę? Euch. Sie, czyli oni. On pomaga im, czyli er hilft ihnen, komu czemu im. On widzi ich, czyli sie. I forma grzecznościowa pan, pani, państwo, sie. Ja pomagam pani, czyli ich helfe ihnen, komu czemu pomagam. I ja widzę panią, czyli ich sehe sie. Tutaj ta forma również pozostaje bez zmian. Najlepiej nauczyć się tych wszystkich zaimków na przykładach. Tych zaimków jest dużo, mogą się nam mylić, a przykłady pozwolą uniknąć właśnie tych pomyłek. Możemy zbudować sobie na przykład takie krótkie zdanie jak ty pomagasz mi, takie, o których mówiliśmy, czyli du hilfst, komu pomagasz? Znajdujemy się w celowniku, w datywie, komu mi, czyli widzimy, że będzie du hilfst mir. Ja pomagam tobie, czyli ich helfe, komu czemu pomagam? Pomagam tobie, czyli również w celowniku dir. Ja pomagam jemu, czyli ich helfe. Jemu pochodzi od osoby er, od zaimka osobowego er. Komu czemu pomagam, czyli im. Ich helfe ihm. Ja pomagam jej, ich helfe. Komu czemu pomagam, jej i ja. Pochodzi od zaimka osobowego sie. On pomaga nam, czyli er hilft. Komu czemu on pomaga? Nam pochodzi od my, czyli er hilft uns. Ja pomagam wam, wam pochodzi od osoby i ja, czyli ich helfe euch. Ich helfe euch. Ja pomagam im, im pochodzi od oni, oni, komu czemu im, ich helfe ihnen.
Ja pomagam pani, ich helfe Ihnen, pisane z dużej litery, ponieważ jest to forma grzecznościowa. Ich helfe Ihnen, pomagam pani. I takie same zdania możemy zbudować z zaimkami osobowymi w bierniku. Czyli na przykład ty widzisz mnie, du siehst, kogo co widzisz? Mnie, mich. Du siehst mich. Ja widzę ciebie, ich sehe, kogo co widzę? Dich. Pochodzi od zaimka du. Ich sehe dich. Ja widzę go, ich sehe ihn. Ich sehe ihn. Ja widzę ją, pochodzi od ona, ich sehe sie. Ich sehe sie. On widzi nas, pochodzi od osoby my, czyli er sieht uns. Ja widzę was, pochodzi od osoby wy, ich sehe euch. Ja widzę ich, kogo co widzę ich, pochodzi od osoby oni, ich sehe sie. I ja widzę panią, ich sehe sie, pisane z dużej litery. Ich sehe sie. To są nasze zaimki osobowe i ich odmiana w celowniku i w bierniku. Aby nie sprawiały one kłopotu, budujcie właśnie krótkie zdania. Wybierzcie sobie czasowniki, po których właśnie występuje celownik, po których występuje biernik i wtedy z każdym z tych zaimków zbudujcie jedno krótkie zdanie, by utrwalić właśnie ich odmianę. I to wszystko w dzisiejszej lekcji. Do zobaczenia.